Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich po raz kolejny, moi drodzy, składamy tym razem komputer do trzech tysięcy złotych. Była masa propozycji, abyśmy po tym, jak złożyliśmy komputer do dwóch tysięcy, złożyli również komputer do trzech tysięcy złotych, dlatego taki komputer do trzech tysięcy złotych właśnie będziemy składali. Oczywiście musicie uwzględnić też to, że na rynku aktualnie jest bardzo duży skok cenowy kart graficznych, więc jeśli chcemy złożyć komputer do trzech tysięcy, no to wiadomo, że aktualnie musimy troszeczkę dostosować się do aktualnych realiów cenowych kart graficznych, które są po prostu aktualnie w tym momencie po prostu bardzo wysokie. No i zawyżają cały zestaw, także będziemy musieli być bardzo elastyczni, no i niestety gdzieś tam kosztem tych wszystkich pozostałych rzeczy e, jakoś to tak dopasować, żeby trzymało ręce i nogi. Dobra, moi drodzy, początkowo jako bazę, czyli nasz procesor, bierzemy w tym przypadku i trzy e, dziesięć sto F, czyli tą dziesiątej generacji. Czemu ta i trzy? No wpycham ją do zestawu za dwa tysiące, wpycham ją do zestawu za trzy tysiące. No w przypadku zestawu za trzy tysiące chcemy polecieć trochę lepszą kartą i na pewno sytuacja będzie troszeczkę inna. Natomiast porównywałem e, tą i trzy z Ryzenem dwa tysiące sześćset e, w tym przypadku. E, I szczerze mówiąc powiem Wam, że sytuacja, jeśli chodzi o same benchmarki, osiągi, testy, jest tak naprawdę niewielka. W niektórych przypadkach nawet i trójka wykazuje się znacznie lepszymi testami. E, oczywiście są też takie testy w, i gry, w których Ryzen tutaj dominuje, no wiadomo, że wielowątkowość tutaj mu dość mocno sprzyja. Mm, natomiast e, kwota, kwota, no sama kwota Ryzena dwa tysiące sześćset e, w tym przypadku to jest no około siedmiuset, do tego oczywiście płyta e, tam z trzysta, zależy jeszcze jaką byśmy dopasowali, e, no to trzeba liczyć, no to już mamy praktycznie około tysiąca. E, w tym przypadku, jeśli bierzemy i trójkę, no to sama i trójka aktualnie wynosi trzysta siedemdziesiąt złotych, plus do tego możemy sobie jakąś tam płytę ogarnąć za dwie trzy stówki i sytuacja jest na pewno bardziej komfortowa, jeśli chodzi o cenę. No ale jeśli chodzi o porównywanie same, same tych dwóch procesorów, to oczywiście możecie sobie sprawdzić na kanałach do tego odpowiednich, gdzie po prostu możecie porównać ilość F P S-ów, czy w tym przypadku Wiedźmina trzeciego, jak widać ilość klatek gdzieś tam jednak góruje, czy w przypadku innych gier, które na tych kanałach są, także jak najbardziej możecie sobie to sami porównać. No dobra, zakładając, że mamy nasz procesor, jest ta wychwalana tutaj w tym przypadku, no nawet konkurencyjna cenowo ta i trójka dziesięć sto F, no to oczywiście trzeba ogarnąć pod nią jakąś płytkę. Tym razem polecimy z troszeczkę lepszą płytką, no też oczywiście cena będzie troszeczkę wyższa w tym przypadku. No ale to, co na pewno gwarantuje ta płyta, oprócz tych wszystkich gniazd i tak dalej, no to to, że możemy maksymalnie rozbudować RAM w naszym komputerze do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. No raczej mało kto będzie w stanie y, taką jednostkę sobie gdzieś tam złożyć, no ale gdyby chciał, to oczywiście kto mu zabroni. Ramy, które możemy tutaj zainstalować, mogą mieć taktowanie do trzech tysięcy, w tym przypadku megaherców, czyli ogólnie spoko. No ale dobra, skoro poruszamy temat taktowania pamięci, to lecimy w takim razie do ramu. RAM bierzemy Patriot Viper Steel, no tutaj wersja osiem gigabajtów D D R cztery. Takie kostki kupimy w tym przypadku dwie, one można, je można nabyć aktualnie po sto czterdzieści dziewięć złotych w tym przypadku każda kostka. Także wydamy na to około trzysta złotych. Także w porównaniu do zestawu za dwa tysiące mamy już nie osiem gigabajtów RAMu, ale gigabajtów szesnaście. No i oczywiście taktowanie, e, naszych, naszych kostek no już nie jest dwa tysiące sześćset, a trzy tysiące megaherców. Następnie lecimy do zasilacza i jest to SilentiumPC Vero L trzy Bronze, ale w tym przypadku już nie pięćset watów, a po prostu sześćset. No jednak będziemy mieli mocniejszą kartę graficzną. Warto było w tym przypadku, e, zagwarantować, no żeby nasz komputer tutaj nie szalał i żebyśmy mieli zapas naszej mocy, który nam zagwarantuje aktualnie ten zasilacz. No i kolejną rzeczą, którą my aktualnie bierzemy do koszyka, będzie to dysk S S D. No i w tym przypadku ADATA S U sześćset trzydzieści Ultimate, e, który gwarantuje nam aktualnie czterysta osiemdziesiąt gigabajtów miejsca na dysku. Także w porównaniu do poprzedniego dysku mamy dwa razy więcej pamięci, a właściwie przestrzeni, którą będziemy mogli zagospodarować na nasze programy czy, yy, powiedzmy gry. Dobra, cena takiego dysku oczywiście wynosi w tym przypadku sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, jeśli chodzi o najtańszą ofertę. No i w końcu, moi drodzy, przechodzimy do samej karty graficznej, którą aktualnie zaaplikujemy w naszym komputerze. W tym przypadku będzie to, e, GeForce, e, a właściwie G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt od samego M S I, e, wersja sześć gigabajtów, D D R pięć. No ceny tych kart są mega duże. Starałem się też tak wybierać taką kartę, która po prostu gdzieś tam jak najmniej wyjeżdża poza nasz budżet, który aktualnie jak i tak widać w tym momencie jest nadszarpnięty. No ale biorąc pod uwagę ceny tych kart, które aktualnie są na rynku, no to po prostu ciężko było cokolwiek innego wykręcić, tym bardziej, że są naprawdę mega duże problemy z samą dostępnością niektórych kart. No i po prostu w wielu sklepach nie ma. Tak jak są fajne modele, to fajne są, ale przeważnie jest napis produkt niedostępny. Także no niestety takie są realia. No ale jest jakaś tam fajna tysiąc sześćset sześćdziesiąt, więc w razie czego macie link w opisie. No i ostatnią rzeczą, którą aktualnie macie w liście, jest to link do obudowy, czyli obudowa Krux Trek Max, e, do której macie link w opisie. Mm, sama obudowa jest w pełni kompatybilna, więc nie musicie martwić, że coś Wam tam się nie pomieści, bo jest w pełni, e, kompatybilna, jeśli chodzi o A T X-y i mini A T X-y, także w tym przypadku na luzie. A skoro już mamy cały zestaw, to przejdziemy sobie do małych testów i zobaczymy, jak te połączenie, czyli procesor plus karta graficzna, sprawdzają się w różnego rodzaju grach. W tym przypadku na przykład w Fortnite, jak widzimy, utrzymujemy, e, stałą, e, ilość, a właściwie średnią ilość dwustu pięćdziesięciu F P S-ów. No ona tam lata powyżej dwustu czterdziestu, dwustu trzydziestu i od razu Wam mówię, że to są ustawienia epickie z tego, co widziałem na początku samego filmu. Także, e, przy starcie rozgrywki były najpierw ustawienia epickie, a to, co aktualnie widzicie, to jest właśnie na samych epickich.
Podczas samego budowania i build fightów sytuacja jest oczywiście podobna, a jeśli macie chęć na więcej testów, no to oczywiście zawsze możecie sobie sprawdzić w samym internecie. No i to byłoby tyle, jeśli chodzi o zestaw do trzy tysiące. Jeśli Wam się film podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwonkiem. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie tego filmu. Także zawsze zapraszam, żeby po prostu wejść i nawet zobaczyć, co tam ciekawego jest, nawet bez samego kupowania, a może po prostu znajdziecie jakąś fajną okazję i jednak się skusicie. Z mojej strony to było tyle, życzę Wam miłego dnia, cześć!